Lubi pałę moją gryźć.
Kurwa, jeden pierdolnięty od drugiego.
Co to lamusie nagrywasz?
I jeden nie palcem, a reszta się śmieje.
No tak.
Zapraszał cię tu ktoś?
Ej, Dudek, to pewnie kurwa twój kolega jakiś ten amator.
Ja! Szukam dziewczyny.
Ej, Haokso, ej, Haokso, weź się przyznaj
Kurwa, nie obchodzi nas to, że szukasz dziewczyny.
Masz mamę, po co ci dziewczyna, ej?
do tego swojego kolegi. Ten kawa, nie? To twój kolega jakiś bliski jest, przyjaciel, nie?
Szukam dziewczyny.
Dudek, szukasz w internecie, kurwa?
Ty Haokso, leć, leć go tam przytul.
Kurwa, zamknij pałę, kawa.
Szukam dziewczyny.
Kurwa, zamknij ryj!
Morda frajerze.
Ale ja szukam dziewczyny.
To kurwa idź na, pod lustro.
Wypadł stąd, śmieciu jebany.
Zrób fubu kanał, że kto szuka dziewczyny.
Kurwa, co za zjeb jebany.
No co tam pampersy?
Kącik matrymonialny.
Ej, Haokso, a wiesz, że twojej starej śniegu w pizdę nakładi?
Co mój kolego powiesz?
Szukam dziewczyny.
Polubiłem cię na tej tyranii, wiesz?
Morda leżu.
No jak ktoś się debilem urodził, to księżniczka nie
Szukam
Haokso,
zostanie.
dziewczyny.
no. Dobra, zamknij mordę.
Ej, Dudek, co ty na to powiesz, żeby potem z pubu pogadać?
Kurwa, jaki ty jesteś przyjebany.
Czekaj, bo Desperado
Szukam
Żeby co?
tam był.
dziewczyny.
Trójkącik z pubu zrobimy, co ty na to?
To rób sobie, ale we mnie.
Ale przecież ty też musisz być.
Tylko ty tam sobie ten kondom załóż, nie?
Bo to będą dwie osoby, ale do trójkącika są trzy. Tak jak sama nazwa
No ja...
Tak, załóż kondona, to
wskazuje, trzy osoby.
Szu...
trzeba mieć, pomyśleć jeszcze jak trzeba założyć.
Szukam dziewczyny.
<laughs> No. Pewnie na palce założy, nie?
Dudek mnie nauczy.
Jak on kurwa rozłoży go i później zacznie wkładać, kurwa. A później się dziwi, że pęka.
<laughs> Założę na kciuka, na kciuka założę.
Amatora jakiś kumpel Dudka wbił.
Szukam dziewczyny.
Kurwa, kozaczy. Dudek bez kumpla przed chwilą. Oj, muszę Z, Z W. Było przed chwilą.
Co muszę, co?
Tak, kurwa, jak ja cię słucham,
Da.
Przepraszam bardzo, ale
kurwa, to wysłuchasz.
Przed chwilą nawet kurwa nie gadałeś
skróciło.
Jak pan mówi.
Szukam
z Bo
Your channel.
dziewczyny, kurwa, szukam dziewczyny, która wpierdalać gałę lubi.
kurwa się bałeś bez kolegi.
No i ty kurwa Haokso, jest proste jak mój kutas przy dobrej dupie.
Zamknij ryj, kawa.
Ty pewnie tam siedzisz na twoim fotelu albo krześle, cały w brocie i błyszczysz, nie?
Niestety siedzę na kanapie z laptopem.
Dobra, cicho, ej, Haokso!
Tak, masz kanapę, kurwa.
User joined your channel.
Haokso!
No mam kanapę, kurwa, to że
Dobra, idź ty tam
Haokso!
ty śmie- siedzisz na śmietniku, to mnie kurwa nie obchodzi.
mordę zamknij jej.
Zamknij pysk! Dobra, daj mu nutę, Haokso!
User disconnected from your channel.
Dobra, jedz z nim karmę.
Jedz z pubu, kurwa, się ruchać i tyle.
Haokso!
Daj mu powiedzieć, bo jakiś tekst ściągnął z Google.
Dobra, Haokso! Haokso!
No mów.
Chodź szybko na tego, tego naszego, bo tam, nie wiem, bo tam jakoś się wlazł na ten główny H kanał.
No bo ja go tam dałem, kurwa.
Tak kiedy?
No przed chwilą.
<laughs> A ja, a ja się go
Bystry kurwa jak to życie.
User left your channel.
pytam, a jak ty żeś wlazł? A on, no normalnie.
Szukam dziewczyny, do chuja pana, odpowie mi ktoś?
O ja pierdolę, ale to jest
To kurwa, poszukaj na
No jaki...
dobre ty.
RedTube!
Ale na RedTube nie ma ciekawych rzeczy.
O ja pierdzielę, a pod tobą ślina leży.
Spać, dzieciaku!
Kałuża śliny. No i Haokso piesku.
Jedynie mam tam konto premium, ale tylko tyle.
Psinko.
Ej, pewnie od Dudka pożyczyłeś, co nie, kawa?
No, no i pięknie, psinka, posłuszny, wytresowany.
User joined your channel.
Dudek ma, Dudek ma tam filmiki z ojcem, jak się ruchają.
Ej, ja ci rzucę kość, dobra? Ty ją przyniesiesz.
<laughs>
Piesek, noga.
A później nasram ci na klatę, a ty to zjesz.
Chyba odwrotnie.
No później wejdę na, ba na balkon, najszczam ci na ryj. A ty kurwa wyjdziesz na środek ulicy, ej, wyjdziesz na środek ulicy.
To ty masz balkon? Ej, to ty masz balkon? Od kiedy, kurwa?
I cię tir przejedzie.
Szukam dziewczyny!
Mam dwa balkony, trzy łazienki. Willa.
User left your channel.
Kawa, ty chuj jebany.
To od kiedy ty masz kurwa ten balkon, tak szczerze mówiąc?
On zawsze.
Od kiedy znaczy się? Od zawsze nie.
A to ej, Hawks, ty pewnie z Bangladeszu jesteś, nie?
To ty kurwa pewnie brzuchu kurwa miałeś już brzuch.
Ty nie wiesz, jak ba balkon wygląda. Ej, ty się pewnie smarujesz jakąś, kurwa, nie wiem, cegłą się smarujesz, nie?
<laughs> Kurwa, ale zajebisty tekst, chyba ci już brakuje.
Nie brakuje, ja mam pełno tekstów.
To dawaj, dalej, dalej.
No ale ty musisz coś powiedzieć ciekawego.
Zajebiste to muszę posłuchać. No dawaj, zaczynaj.
To ja cię mogę na przykład, kurwa, włożyć do czarnego, czarnej foliówki, wpakować cię do bagażnika i pojechać tam po lesie.
Do, a do czarnego. No dawaj, drugi tekst.
No ty teraz coś możesz powiedzieć, ja to wszystko wymyślam teraz, nie?
Zajebisty. E, teraz ty, daję ci tą szansę teraz.
No to już.
No dawaj. Szukasz w goglach czy jak?
No szukam w Google, nie mam co robić, tylko szukam w Google, nie?
W słowniku.
Nie no dawaj drugie, albo... Nie, sorry, trzecie. Nie, no kurwa, drugie, to dawaj.
Stara cię kwasem za młodo karmiła, że taki pojebany jesteś.
Zajebiste, dawaj trzecie.
Mm.
Mmm, jakie to kurwa wymyślić?
No Dudek, panu mówi się słucha, tak?
Szukam dziewczyny!
To mów.
No, no tak jest właśnie, ale czy...
Zamknij mordę, kaweszczu jebany.
Daję ci czas.
Szukam dziewczyny, ty nie słyszysz?
To kurwa tu nie znajdziesz, głuchy jesteś?
Nie no, znajdzie Dudka przecież, to jest dziewczyna.
Słuch... Kurwa.
Kawa, chcesz, chcesz dziewczynę mieć?
Ej, to jak dla ciebie
No, bo twoja mama mi w
Ej, Dudek!
mężczyzna...
moim typie jest.
Ej, dobra, ty.
Haokso!
Dudek! Kolega tu cię chce.
Siema.
Ej, Haukso, jak dla ciebie mężczyzna jest dziewczyną, to ty gejem jesteś, nie?
Ej, bo twoja mama jest w moim typie, nie?
Ej, Dudek, to dawaj kolejne teksty, bo coraz lepsze masz je.
Ale ja dobrze mi owali.
Ja to zawsze mam dobre teksty.
Kawa, kawa, weź się nie odzywaj.
Dawaj, dawaj czwarty, czwarty tekst dawaj.
Przepraszam, mogę się tutaj wtrynić na chwilę?
Spierdoliłeś z wiadra podczas skrobanki.
Haokso!
No dawaj dalej. Daj.
Haokso!
Ej, ty
No co jest?
A ty co, przeprowadziłeś się tu?
przyjedź do mnie.
No zajebiście tu jest.
Siema, siema.
Pfu,
Czemu, a czemu tam nie jesteś?
No dawaj Dudek kolejny.
To są na...
To przyjedź do mnie do chaty, nie, bo mi się...
Ej, dobra! Ha Haokso!
Dobra, zamknij mordę, ty kurwa pysku
Kurwa czekaj, zamknij się na chwilę.
Ten, kto się chce tyrać, wbije na tamtego tesa.
jebany. Powiedz starej, żeby szminkę zmieniła, bo mi już kurwia ta tęcza na chuj.
Dudek czekaj, jeszcze raz powtórz, bo wiesz, zagłuszali cię.
Mój tata chce, żebyś nas odwiedził, bo naprawia rower, nie wie jak pedał wygląda.
To ty masz ojca? Kurwa, nie wiedziałem.
Mam ojca.
Pewnie jakaś kurwa gruba świnia.
Ej, ty mi
<gasps> Ole by się...
Nawet kurwa, nawet kurwa pedałować nie umie, bo jest takim jebanym grubym pedałem.
zazdrościsz pewnie, nie? Gdyby, ej, gdyby mnie pies na schodach nie, wysz, nie wyprzedził, ten był twoim ojcem.
Jak lubi.
Ty kurwa kiedyś odeszłeś od tego komputera?
Ale że na wózku inwalidzkim jeździsz, to już nie moja wina.
Odeszłeś, no odeszłeś, odeszłeś, no idź ty do szkoły,
Leżeć, kurwa.
Odeszłeś, pasuje ci?
jakbyś wiedział, to wiesz, że się mówi odszedłeś.
Ojeny, Boże.
No to poprawiłem się.
Zwykła literówka, językówka.
Leżeć, kurwa.
Literówka, ej, no kolejny mądry, kurwa.
Leżeć, kurwa. Leżeć, kurwa.
Przecież on tego nie mówi, nie pisze, tylko mówi, nie?
Dobra, zamknij ryj, kałożerco.
Leżeć, kurwa.
No dawaj Dudek.
Smacznego ci tam życzę, Dżentowy.
Dudek, kolejne słowa.
Teraz ty mógłbyś coś, a nie ciągle słuchasz, ty jeżno.
Nie, ja czekam na twoje, bo wiesz, ja się za, zapisuję i
Bo nic ciekawego nie umiesz, no właśnie, no no, jasne.
Bo takie zajebiste są.
No, ja cię benzyną bym zgasił.
Który to z C S-a puszcza?
Dawaj.
Widzisz, Dudek, twoja murzynka. Pierdol się, pierdol się, pierdol się, pierdol się.
Nie widzę, tylko słyszę i znowu.
Dobra, weź, weź, Hauksos, z jakimi ty dzieciakami gadasz?
Będzie ty, ten się wysłowić nie umie, no kolejny
E?
No i co, Boże?
kurwa patologia.
To jego sprawa, tak?
Boże, no ty, ty Boga nie wołaj, dobra?
Dudek, to, że ty plujesz w monitor, to nas nie obchodzi.
Ty weź tam ściereczkę.
Dokładnie.
User joined your channel.
I nie jedź z nocnika.
Najlepiej połóż się, kurwa.
Ej, Dudek!
Dobra, ryj,
Chcesz
Najlepiej połóż się,
kołożerco.
ścierkę?
kurwa. Najlepiej połóż się, kurwa.
Niepotrzebne.
Dudek, weź zaproś swoją mamę, pogadam z nią.
Najlepiej połóż się, kurwa.
Chętnie mogę ją zaprosić, tylko że ona cię pewnie jeszcze ściśnie.
O tej nocy, co mi obiecała.
I będzie ci smutno.
No, obiecała mi nockę, kurwa. Ostatnio zapłaciłem więcej, a teraz...
A co, lubisz stare baby?
No ja ty powiedz swojej matce, żeby wzięła z mojego pokoju gacie, nie? Bo zostawiła u mnie w pokoju po ostatnim razie śledziami mi.
Kurwa, widzę, że stare baby lubicie.
User disconnected from your channel.
No to ich sprawa, czy lubią, czy nie, no. Nie zabronię ci mnie.
Dobra, dżentowy, zamknij tą mordę, pewnie żadnej pizdy nie widziałeś. Jedyną pizdę jaką widziałeś to pewnie na, na porod...
Ty mi możesz, o, obskoczyć.
na tym.
Nie jąkaj się, bo wiatru nie ma.
Mm, no nie, zapomniałem słowa.
No właśnie widać, no. Jak masz uszy, znaczy no nie.
No, no jak masz uszy, no, no, ładnie, ładnie.
No wiem.
Dawaj na tego pana.
Dziękuję, dziękuję.
A i wy nadal pocieracie dupę?
Siemane.
Yy, papierem ściernym?
Dobrze, jak masz uszy? Dokładnie tak. Jak masz uszy.
Jaką masz dupę? Czerwoną cały czas, nie? Jest tam jeszcze skóra?
Nie.
Ja już chciałem...
A co, lubisz? Wiem, ostatnio jak gdzieś.
Do dzisiaj smarujesz dupę wazeliną?
Nie. Be, y, baby krem.
A murzyni z, z tego...
Go stać na krem chociaż.
User disconnected from your channel.
z szafy wylatują jeszcze?
Chuj ci w dupę.
Ja.
Tuzinami do mordy bierzesz?
A chuj ci w dupę.
Mhm.
A chuj ci w dupę.
Jaki jesteś z tego powodu?
A, a chuj ci w dupę.
Dumny.
Ja bym płakał.
A chuj ci w
Na
User joined your
dupę.
twoim miejscu wziąłbym sznurek, poszedł do lasu i się powiesił.
channel. Disconnected from your channel.
No, lajtowo, to idź. Zrób to.
I tego życzę, tylko że pewnie nie wiem jak sznurek wygląda, nie?
Dokładnie, żebyś wiedział, ty.
Gdzie w swojego walisz, idioto?
Smutno tam jest, no. Dziecko z Bangladeszu.
Jak ja bym był tak niedodygany jak ty, to już dawno bym popełnił to samobójstwo, nie? Naprawdę.
Na wieżach się popełnił samobójstwo.
Jeszcze łapy odetnę.
Nie.
On się urodził miesiąc szybciej, dlatego taki pojebany jest.
Bo ty się urodziłeś miesiąc, miesiąc później, a za to chemii się nawpierdalałeś.
Jak lubi.
Ty tam lubisz więcej.
No i dobrze, jest live, nie?
Ty to kurwa ruskiego krokodyla
Tak jest,
Jointowaty to już...
pewnie wpieprzyłeś, nie?
oczywiście.
Jointowaty to już od wczoraj, no jak lubi, no jak lubi.
Jak lubię.
Pierdol się.
Dokładnie jak lubię, no to co?
No.
Dudek nawet nie wie, co to wiadro znaczy.
Wiadro?
No powiedz nam co. Co to znaczy.
Wiadro. Hmm.
Hmm, co to może być wiadro, nie?
Jointowaty, cicho teraz. Niech Dudek wykaże się.
Co to może być wiadro?
No dawaj, dawaj.
Hmm.
Tu się schowały pedały!
Kurwa. Hmm, co to może być wiadro? A wiesz może co to jest spalone w piłce nożnej?
Nie.
Kurwa, zapytałem siebie, siebie się.
No siebie się
Dawaj.
Tu się schowały te
No to mów, co to jest
pytałeś, przecież sam powiedziałeś przed
pedały!
wiadro.
chwilą.
Tu się schowały te pedały!
Powiedz mi.
Tu się schowały te
Temperuj patyka, kurwa.
<laughs> Co za debil.
pedały! Tu się
Ale dobry, ale
Nawet nie wie, co to znaczy pedał
schowały te
dobry tekst.
wiadro.
pedały!
Będę teraz cisnął wszystkim, nie?
Tu się schowały te pedały!
Temperuj patyka, dobre.
Tu się schowały te pedały!
Dobra, kurwa, człowiek suchar jesteś, wypierdalaj stąd.
No i dobrze, też cię kocham.
Tu się schowały te pedały!
Samobuje walisz.
Tu się schowały te pedały!
A łupież już masz taki, że ci te pchiełki zaczynają tam grać, nie?
Mówi się trudno, żyje się dalej.
<laughs> Trudno, to co chwilę mówisz.
I naprawdę napinacze, napinacze przez kabel mnie tutaj, wiesz, nie ścisną, nie? Co najwyżej
No jak lubisz.
Ej, jointowy, powiedz mi jedno.
samemu możesz się podermować.
Czemu jak wchodzisz do chaty, to zaraz stara z tym, z alkomatem stoi?
Słucham?
A tylko na starą umiesz wjeżdżać?
No ja nie wiem. Jak
No jak
Nie wiesz.
lubi, no to
lubi.
User left your channel.
stoi.
Jak lubi, nie?
User left your
Dokładnie, no to...
A jak leży?
channel.
Jak leży?
To też lubi.
No też jak lubi.
Ona ma krzesło.
No też lubi.
O ja! <laughs> Nie no, ten nie szczaił, kurwa. Dobra, idź stąd. Patyku.
Sam idź.
Motyl jebany.
Piesek, won, dobranoc.
User joined your channel. User joined your channel.
Tobie tam mogę kość rzucić.
Piesek, powiedziałem dobranoc.
Siema, siema. Jak lubi.
No, motylki.
User left your channel.
Jak lubisz, kołożerco.
Ej, chyba...
Ej, to mój tekst, ja ci nim cisnę.
Ty jointowy, jak byłeś ma malutki, nie?
No ja wiem.
To rodzice cię trzy razy podrzucili, a dwa razy złapali.
Dokładnie tak. Dobre, a <laughs> dobre, dobre, dobre.
Jak lubi,
Dobre,
Jak
jak lubi.
dokładnie.
lubię.
No. No dzień później cię wsadzili do reklamówki o krawężnik, ja pierdolę.
Mówi się trudno, żyje się dalej. Jak lubi.
Czyli ojciec, nie?
<laughs> Jak lubi.
Jak lubi.
<laughs> To w sumie jak lubi, nie?
Mówi się trudno, żyje się dalej.
No, no i samobój kolejny.
Ej, Dudek, a kiedy twój kochanek będzie w fubu?
Ty.
Jaki kurwa znowu fubu, co?
No dobra, gruby pasuje.
No fu i bu.
O, ej ty, to wy już na ty jesteście.
Ej, dobra, napi...
To cię musiał tam ładnie pakować.
Dobra, nie będę tego śmiecia pana.
Ja pewnie z gumką się...
Kupiłeś mu nowy wózek w końcu?
Ty, Haokso, pewnie się z gumką, z gumką waliliście, nie?
Patrz. Widzisz na czacie, co ci napisałem?
Który
To, że ty się walisz gumką, to mnie nie interesuje.
Siema kurwy zajebane.
Powiedziałem ci już to.
Siema, miśku.
<laughs> O, pedałek.
No jak lubię. To zabronisz mi? Nie zabronisz mi. Za obrażanie pedałów teraz możesz iść do więzienia, więc wiesz.
Ty jesteś kurwa nie pedałem.
To ti to i powiewa.
No jak lubię.
Jak lubię, no dokładnie, no jak lubię, no co.
Chce ktoś kupić F M S A pięćdziesiąt cztery średnie osiem inta dwanaście zręczność.
Jak lubię.
Kurwa, to nie handel, tylko tyrania.
Ale jak lubi, no to co?
Ale cicho, ale to przerwa, przerwa na ogłoszenie.
No jak przerwa na ogłoszenie, to weź się do nitowy za reklamę.
Jak lubię, to wiesz. No jak, lubię.
Jak lubię.
Ale się do reklamy. Ja to wiem, że ty lubisz.
Nie, Stylówka. No dobra, jak lubię, no to co, grozisz mi?
User joined your channel.
Ty chamskie ryjo.
Kakaowe oko. Tylko że jedyną ciasną dziurą, jaką ty masz, to zostało oko.
Uważaj, z tym tańczysz. No, weź kończ te swoje mongolskie teorie, dobra?
Coś jeszcze?
Chudy będzie.
Coś jeszcze, hmm, coś jeszcze, coś jeszcze, coś jeszcze.
Ty zrzuć na wadze, co?
User joined your channel.
Jak lubię,
Kurwa.
Co kurwa ja?
Kiedy chudy będzie?
Nie wiem.
jak biję.
Co to ja kurwa jestem?
Magik.
O nie, Kuba. Odezwał się. Ej, Kuba, to zapytałeś się matki?
Zwal się to.
Bo zapłaci- Bo zapłaci, zapłaciłem jej przed, a teraz się boję odebrać telefon.
Ja mogę twojej się zapytać, ile masz kurwa lat, dwanaście? Ej, dwanaście lat masz? Ej, dwanaście lat masz?
User left your channel.
Nie spina, nie spinaj się tam.
Jebałeś, kurwa, konia stary?
To jak? Ej, no to jak? Kiedy?
Ej, Haokso, pozdrów starszą. Powiedz, że dzisiaj też padnę.
Pozdrów.
A kto pozdrawia? Dudek? Czy Dudek pies?
Pozdrawiam.
No jak lubi.
Dokładnie jak lubi, no mówi się trudno, żyje się dalej.
Po, powiedz kurwa, że dla mego psa było z twoją matką tak dobrze, że nawet już nie szczeka.
No jak lubi.
Jak lubi, no dokładnie.
Przygody z grą Metin dwa.
Kurwa, grubego głos ten programem jakimś kurwa wymiata normalnie.
Jak lubi.
Nie programem kurwa, dzieciaku jebany.
A czym kurwa myślisz?
To jest kurwa na...
Jego głos zaraz powiesz.
Dobra, zajebiście.
No dawaj, dokończ, powiedz nam tu.
Co on powiedział?
Ty tak, ty tak kochasz No to mów, kogo to jest głos.
Co mam ci powiedzieć?
Jego?
Czy ja mówię, że go kurwa kocham?
Nie.
Dobra, ja
No kurwa, codziennie na tym T S-ie siedzisz u niego i myślisz, że jesteś zajebisty.
ale naprawdę pedałkiem jesteś. Głosik taki pedalski masz.
Kto?
Zamknij ryj, Dudek, chociaż mam kurwa swój głos pokazany, a nie kurwa jakimś programem.
Swój głos
Zamknijcie kurwa ryja, bo was wszystkich pobanuję tutaj, nie?
Witam serdecznie. Ja jestem
Ej, banuj, dobra, banuj, dawaj.
User disconnected from your channel.
Ja pierwszy.
Zapraszam na tyranie.
<laughs> Kurwa, jesteśmy na tyraniu, zapraszam na tyranię. Jesteś opóźniony w rozwoju albo coś?
User left your channel.
Zamknij pizdę.
Dobra, wy się panienki tyrajcie, nauczcie się tak, jak coś tam będziecie umieli, to jeszcze wpadnę.
Ale kurwa, zajebisty jesteś.
No kurwa, sam się teraz umiesz.
From your channel.
Oj, dziewczynka poszła.
Oj, wy się nie znacie. Jak lubi.
Kuba, to jak tam z Fubu? Powiesz nam coś?
Jak, jak lubi.
Że co, że opierdalasz pałę?
Tu są, tu są jego klipy.
Pałę mu opierdalasz?
No to mów coś o nim. Gdzie on mieszka? I w ogóle tam.
Ej, to ty do niego chodzisz, no to powiedz nam wszystkim.
Ja do niego nie chodzę, jak ja zawsze wchodzę na T S a to ty kurwa siedzisz na tym T S-ie u niego. Oj, jestem zajebisty, z Fubu rozmawiam.
User joined your channel.
To mów coś o nim.
User joined your channel.
No to weź odezwij się w końcu.
Co tam poszczekasz jeszcze?
No mów o tym Fubu nam jakieś zajebiste rzeczy, bo my chcemy wiedzieć.
Dobra, ja idę, bo to nudne tu zaczyna robić, nie? Co chwilę to samo. O, kawa, to będzie ciekawie.
O, kawa.
Pizdo, nie wymawiaj mojego imienia.
<laughs> To nieźle cię mama skrzywdziła, ty.
Nie, stara, to kurwa
Kurwa, wiesz co swoją matką zrobię?
Kawa, kochanie.
Ej, pojedynek cię.
Kurwa, waliła mi głową w pałę.
Kawa, ogarnij mikrofon.
Wyciągnij ten mikro z dupy.
To robi widzę, kurwa, że wszyscy z was tutaj starsze, starsze kurwa kobiety.
Ej, kawa.
Kurwa, że mama w nocy była, ja powodzenie
Słyszałeś to? Ty, kurwa, słyszałeś to?
Ja już
Jaki spinacz, ty.
Mówi, że mi ukrzyżuje, jak ja już to zrobiłem.
Ryba zamknij ryj.
Kurwa, zabiję ci matkę, dziwko, będzie mnie pierdalała.
Jak ja już to zrobiłem.
Siostrę ci kurwa zgwałcę.
User disconnected from your
Tak, żebyś jeszcze miał czyn, nie?
Zgwałcę ci kurwa siostrę.
Matka ma jego czym.
Tak, chyba pizdą.
Kolanem.
Zgwałcę ci kurwa.
No jak lubisz.
Ryba progej.
Ryj.
Zgwałcę ci kurwa siostrę.
Oj, ryj.
Nikogo to nie obchodzi.
Kurwa, szczesenia mieszkać, pedale jebany.
Ej, dobra, idź se z